Ja dostałem tego malucha, kiedy była na dworze plucha. U mego dziadka stoją w garażu, teraz nie ma dla niego metrażu. Jadę mym maluchem jak Lamborghini, każda dziewczyna dzisiaj się ślini. Jadę mym maluchem, co tam Cinquecento, mnie nie dogoni nawet Seicento. Jadę mym maluchem jak Lamborghini, każda dziewczyna dzisiaj się ślini. Jadę mym maluchem, co tam Cinquecento, mnie nie dogoni nawet Seicento. Teraz jeżdżę maluchem sobie i mam jedno ciągle w głowie, by poderwać na niego dziewczynę, no i znaleźć do seksu przyczynę. Jadę mym maluchem jak Lamborghini, każda dziewczyna dzisiaj się ślini. Jadę mym maluchem, co tam Cinquecento, mnie nie dogoni nawet Seicento. Jadę mym maluchem jak Lamborghini, każda dziewczyna dzisiaj się ślini. Jadę mym maluchem, co tam Cinquecento, mnie nie dogoni nawet Seicento.